Aida Abikeyeva Kazachstan, narożnik czerwony.
Piękne zwycięstwo, Sandro, naprawdę. Tutaj nam troszeczkę będzie głos speakera może przeszkadzał, ale na pewno mikrofon jest tak czuły, że będzie wszystko słychać. Jesteś zadowolona na pewno po tym sukcesie i, i pewna swojej drogi do olimpiady.
Tak, jestem zadowolona z tej wygranej, tym bardziej, że zawodniczka była, jak widać było, że była wymagająca i była walka do samego końca, ostre wymiany i, i takie zwycięstwa właśnie cieszą.
No słuchaj, trzecia runda tutaj decydowała, na którą ty zachowałeś wszystkie siły, a przede wszystkim umysł zaczął funkcjonować i te ataki, które, prawda, były z twojej strony, były cudowne i skuteczne.
No tak, ja dostałam informację, że jakby jest remis po dwóch rundach, więc e, wiedzieliśmy, że trzecia runda decyduje, no i trener e, no, zadecydował, że mam robić anaki, ponawiać, ma to być twardy boks, mam nieustępliwa być, no i taka byłam i przyniosło to skutek.
No wiesz, z taką zawodniczką wygrać, bo bardzo groźna zawodniczka, dobra i umiejąca boksować na pewno, a, a to jest jakiś prognostyk na pewno przed kwalifikacjami olimpijskimi i nie ma sprawy.
No tak, ja się mówię, bardzo cieszę, no ona mi też pasowała stylowo, bo lubiła wymiany, ja też lubię wymiany i, i no mówię, no cieszy mnie takie zwycięstwo, wolę takie minimalne zwycięstwa w takich walkach, niż mam kogoś pokonać trzy zero bezproblemowo, no to takie zwycięstwa mnie mniej cieszą, jak mam być szczera.
R S C, R S C cię nie cieszą w ogóle.
Yy, nie no, jakby były mocne ciosy i by była R S C, to by cieszyło, nie? Ale o tak, w takiej walce tak, z taką przeciwniczką tak, to by było coś, no.
Ale w, tej, w takiej walce, w tej, z taką przeciwniczką. Sandra, no coś ja mogę więcej. Naprawdę życzę wymarzonej formy na kwalifikacje.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Trzymam kciuki i naprawdę kibicuję.
Dzięki.
Gratuluję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.
Do zobaczenia.
No hej. A, Boże, no mam ciary normalnie, no. Ale już skupiamy się na <clears throat> finałowym pojedynku wagi sześćdziesiąt kilogramów Abikeyeva, Kazachstan, Lucy Kings Wheatley z Anglii. No kolejny pojedynek angielsko-kazachstański. No Abikeyeva tutaj preferuje oczywiście walkę w dystansie. Jej warunki fizyczne na to jak najbardziej po pokazują i pomagają. No w klinczu też tutaj było trochę szarpania, trzymania, także... Ale Angielka tutaj sprytem pięściarskim również dokumentuje swoją wartość ringową i naprawdę prezentuje doskonałe przygotowanie techniczne, jeżeli chodzi o swoje plusy, jak również no, dobrą myśl i szybkość przy zdecydowanych atakach, które tutaj Lucy Kings Wheatley również demonstrowała w tym starciu.
Seconds out, please, ring forward. Round two, runda druga.
Drugie starcie pojedynku w kategorii wagowej do sześćdziesięciu kilogramów. Aida Abikiewa i Kings Wheatley Lucy. No Angielka troszeczkę tutaj cofnęła się w tym drugim starciu. Nie wiem, czy to <clears throat> narożnik ukierunkował w ten sposób zawodniczkę, ale całe czasy na wstecznym i te ciosy takie troszkę odczepne, bez dobrego dystansu tutaj no niewiele może zrobić. Teraz dobre przepuszczenie Abikiejewej i Dwoma lewymi prostymi tutaj Abikiejewa potwierdziła, myślę, swoją wyższość w tej rundzie. Spokojny narożnik angielski, również spokojny narożnik Kazachstanu. A przed nami trzecie starcie Aidy Abikiejewej, Kazachstan, i Lucy Kings Wheatley z Anglii. No tutaj długie wyczekiwania i z jednej, i z drugiej strony. No przytrzymywana, przy, przytrzymywała Abikiejewa lewą rękę przeciwniczki i to tak dosyć konkretnie. Także sędzia ringowy pani Maria Bartkowiak jak najbardziej tutaj słusznie zwróciła uwagę zawodniczce z Kazachstanu. No dobry prawy w wykonaniu zawodniczki z Anglii.
Myślę, <clears throat> że jak do tej pory najlepszym pojedynkiem była walka Sandry Drabik z, z Anel Sakish z Kazachstanu. Tam były emocje tutaj, no troszkę taki dziecinny boks, ale to znaczy też, że takie boksowania kobiet również się spotyka.
Panie i panowie, do walce finałowej numer sześć w kategorii sześćdziesiąt kilogramów. Zwycięzca jednogłośnie na punkty. Ladies and gentlemen, in this bout, winner points with the unanimous decision, boxers from the blue corner, Lucy Kings Wheatley, England.
Zwycięstwo <clears throat> Lucy Kings Wheatley. Jak tutaj widzimy te jej szybkie akcje ciosami prostymi dały jej efekt końcowy w postaci zwycięstwa. Brawo dla Lucy. Przed nami walka numer